Cześć moi drodzy, jesteśmy właśnie w P W S I P, gdzie za zgodą i przyjemnością uczelni prowadzę warsztat budowania marki osobistej. Podobno mówi się, że w Łomży nie da się zebrać grupy studentów, przedsiębiorców, osób bezrobotnych, a jednak jak się okazuje, się da. Pomachajcie. Osoby jeszcze kolejne oczywiście dołączają, ale w międzyczasie mamy coś jeszcze. Tak, wyszedłem z sali. Mamy jeszcze chłopaków z V R-u. Panowie, możemy tutaj skorzystać z ich uprzejmości, salonu wirtualnej rozrywki, zamówienie na festyn, targi, szkolenie tak jak teraz, event urodzinowy i nawet wieczór kawalerski. Cześć Darku, dlaczego ciebie tutaj nie ma? Jesteś w Łomży. Lądek Zdrój ciebie opuścił. A ty tu, ciebie tutaj nie ma? No chyba, że dojedziesz. Zaczynamy właściwie od dziesiątej. Właściwie to już zaczęliśmy. Ale podłączamy prezentację. Jeżeli masz ochotę dojechać, P W S I P, stary budynek, tak? Akademicka czternaście, piętro trzecie, ale uwaga, fenomen, w windzie wciskasz czwórkę. Dobra. Budowanie marki, o czym właściwie będzie, sam do końca nie wiem. Nie wiem, co tu robię, ale będę mówił, będziemy walczyć, będziemy prowadzić ćwiczenia, warsztaty, ponieważ cel jest jeden, aby młodzi ludzie, niezależnie od wieku, każdy jest człowiekiem młodym, mógł zaistnieć w biznesie, w internecie, znaleźć pracę, czy nawet sobie stworzyć stanowisko pracy. Ja nazywam się Tomasz Dmuchowski, życzę Tobie miłego dnia. Pozdrawiam.